Siemaneczko, z tej strony Maciej, witam was osiemnastego kwietnia, bardzo świeci mi słońce i chuj z tego będzie.
Stary, oni będą gadać i gadać. Non stop. Nie słuchaj, rób swoje.
Tak? No. Dobra. Do ciebie, do mnie.
Dobra.
A tu jest na co? Aha.
Tyle to chodzi o to, żeby do góry.
Co?
No górę, żeby chwyciło, nie?
Co górę?
No tam ten spadnie, bo to jest...
I tak jak widzicie wygląda nasza sobota. Kładzenie papy na dach. Za chwilę wam pokażę jeszcze kilka innych rzeczy. A my co, schodzimy, je, idziemy, idziemy sprzątać ciągnik, sprzątać New Hollanda. Chodź, Whiskas.
A teraz sobie przygotujemy myjkę do wyczyszczenia. Z tego względu, że tata zawsze sobie ją wybrudzi, nie wiem dlaczego, ale jak myję, to podstawia za blisko myjkę, zawsze ochlapie ją. Nie wiem dlaczego on tak robi. Długi przewód zasilający, długi przewód z wodą, a zawsze blisko maszyny, którą myję, podstawia. Mi się to nie podoba, bo to jest nowy sprzęt, także nie chciałbym, żeby to było takie upieprzone. Tutaj odkręcę troszkę obudowę, ściągnę ją, wydmucham, yy, myjkę w środku umyję. No i zabieramy się za sprzątanie ciągnika. Zacznijmy od góry, czyli yy, myślę, że najlepszym rozwiązaniem będzie zacząć od szyb. Mam tu jakiegoś Ludwika z alkoholem do mycia szyb i glazury. Mam jakieś szmatki, co prawda nie są z mikrofibry, ale myślę, że coś tu umyjemy. Nie będziemy się za bardzo nad tym wszystkim spuszczać. O, jakiś pajączek sobie zrobił miejsce i schwytał muszkę. Także zaczniemy od okien. Coś tu się uszczelka podwinęła? Czy tak musi być? A tak musi być. Dobra, żeśmy trzasnęli. Ale te pierdoły to już można wyrzucić, te gówna wszystkie. Nie ma co tu syfić tym wszystkim. Tyle. Dobra, to do wywalenia. Ta z AgriPilota jeszcze ładnie wygląda, także niech zostanie. I co? Zabieramy się od czyszczenia z góry. Tak, mam dwie inne skarpetki, jakby ktoś zauważył. No dużo piachu, odkurzymy to potem dywanik wy, wytrzepiemy. Bierzemy się do roboty, także zasuwamy. Jeszcze wypadałoby z zewnątrz umyć okno, zobaczymy jak to będzie wszystko tu widać. No, widzę, że najbardziej to są z zewnątrz brudne te okna.
Nagrywam zaraz. I tak oto wygląda efekt końcowy. Mam nadzieję, że Wam się podoba, bo mi też. Na więcej czyszczenia niestety nie mam czasu, ale jak na takie wstępne czyszczenie myślę, że jest ok. A teraz umyjemy sobie okna z zewnątrz, lusterka i to będzie koniec na dzisiaj. I lecimy z myciem okien. O, jakiś motocykl jedzie? Patrz jaki. Yamaha, nie? Fajny. Chłop i baba. Jeszcze rower ma flaka, co chwilę jest coś do naprawiania na tym gospodarstwie.
Gdzieś koło wentyla powietrze nam ucieka. Zobaczymy, co tu jest grane. Ach, tu cały wentyl jest wyrwany. Także już chyba... Chyba dętka nie do uratowania.